Siemanko, ponownie Mezo z tej strony. Wiem, że nasza akcja MamHaka na Raka jest już na bardzo zaawansowanym etapie, żeby nie powiedzieć na finiszu. Z tej okazji, gratulując Wam wkładu waszej pracy, mam dla Was specjalny konkurs. Zaproponuję Wam na koncercie finałowym w czerwcu piosenkę Ważne w zupełnie nowej wersji, w wersji remiksowej MamHaka na Raka. Napisałem początek pierwszej zwrotki i początek drugiej zwrotki nawiązujący do naszej akcji, a Waszym zadaniem jest dokończenie tych zwrotek, napisanie tekstu, wysłanie go, a osoba, która napisze najlepszy tekst, wykona ze mną właśnie ten remix na koncercie finałowym. Także czekam na Wasze teksty, dla zwycięzcy wspólny występ, a dla całej reszty wyróżnionych płyty z autografem. Mam haka na raka! Mam haka na raka, hakuna matata. Chcę krzyczeć, bo mam wciąż apetyt na życie. Nawet gdy nowotwór jak potwór zagraża, przeraża, atakuje jak przeraza. Widzę skupienie na twarzach, wiedza bronią. Staję w szranki do walki, rozwalam hama na kawałki. Mam nadzieję i wiem, że to nie koniec. Chłoniak, niech go piekło pochłonie.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro, ważne, że doceniasz jego, to tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi. Ważne, że potrafisz widzieć dobro, ważne, że doceniasz jego, to tworzy twój światopogląd. To musi wyjść, musi.
Rak to nie wyrok, nie spadnie jak kilof, jeśli nie poddasz się i sam nie dasz się skreślić. Nie szukaj przyczyn, bo to nie wyczyn. Masz wokół ludzi, na których możesz liczyć. Zawsze wykorzystaj tą sytuację i odpowiedz reakcją na inwazję. Jesteśmy tutaj, bo wiemy, co ważne. Mamy haka na raka, to chyba jasne.